Rozmowy do uwolnienia wGoleniowie.pl.
Będziemy rozmawiać o budżecie obywatelskim Gminy Goleniów. Pierwsza edycja. Podstawowe pytanie. Po co ten budżet obywatelski został stworzony, uruchomiony, odpalony?
Budżet obywatelski jest to niezwykle ciekawa inicjatywa, dlatego że jest to bardzo szeroka forma konsultacji społecznych z mieszkańcami. Składając wnioski do budżetu obywatelskiego, mieszkańcy mają szansę i możliwość powiedzieć, co tak naprawdę potrzebują w swojej okolicy. Czy bardziej potrzebują ławkę, czy bardziej potrzebują remont ulicy, czy potrzebują oświetlenia, czy na przykład potrzebują zrobić imprezę integracyjną. Jesteśmy bardzo ciekawi, jakie wnioski wpłyną do naszej pierwszej edycji budżetu obywatelskiego. Widzimy w Polsce, że to się bardzo fajnie rozwija. Jest to też forma współpracy i oddania mieszkańcom części budżetu gminy Goleniów, po to, żeby to właśnie mieszkańcy mogli zdecydować, co będzie zrealizowane.
Czyli dowolność jest duża, ale też pewnie jakieś są ograniczenia.
Ograniczenie jest przede wszystkim finansowe. To jest pierwsze ograniczenie. W naszym budżecie obywatelskim w tym roku, na rok 26, przeznaczona jest kwota 1 miliona złotych. Ta kwota jest podzielona na dwie części. 500 tysięcy dla obszarów wiejskich i 500 tysięcy dla obszaru miejskiego, czyli miasta Goleniów. Drugim ograniczeniem oczywiście są ramy prawne, czyli to musi być coś, co gmina może zrealizować, czyli mieści się to w kategorii zadań własnych gminy.
Czyli powiedzmy wprost, że na przykład jak ja chcę, żebyście mi wyremontowali dach, no to nie.
No nie, bo jeżeli to nie jest gminny dach, no to tego nie możemy zrobić. Tak samo nie możemy wyremontować drogi, która nie jest nasza, która jest na przykład powiatową lub wojewódzką czy krajową. Też tego nie możemy zrobić.
Ale to zupełnie przykładowo, co można?
Co można? Można, bo tak jak powiedziałam, można zrobić imprezę integracyjną mniejszą, większą. Można zrobić właśnie jakiś chodnik, można zrobić plac zabaw, można wyposażyć świetlicę wiejską. Naprawdę pomysłów jest bardzo dużo. Zachęcam do zajrzenia na naszą stronę internetową, ponieważ tam mamy link, odnośnik do bazy pomysłów, gdzie są zebrane pomysły z całego kraju. Nie wskazujemy, które są dobre, tylko po prostu podpowiadamy. To zrealizowały inne samorządy. Można sobie tutaj.
Zupełnie przykładowo są jakieś tam tematy wrzucone, tak?
Tak, tam są prawdziwe realizacje. Nie przykładowe, nie wymyślone z głowy, tylko rzeczywiste realizacje w ramach budżetu obywatelskiego zrealizowane w naszym kraju.
Nabór wniosków już ruszył, więc teraz pytanie, do kiedy on będzie prowadzony i Ile do tej pory tych wniosków już wpłynęło?
Nabór wniosków ruszył. Termin składania wniosków jest 8 grudnia 2025 roku. Na dzień dzisiejszy mamy 6 wniosków. Jeden z obszaru miejskiego z miasta i 5 wniosków dotyczących obszarów wiejskich.
Czy możemy mówić o tym, jakie te wnioski już wpłynęły, czego dotyczą, czy to są jakieś bardziej oryginalne pomysły, czy tak bardziej standardowo, czy jakieś place zabaw, czy tego typu inwestycje?
Są to bardzo standardowe wnioski, natomiast one pokazują, co społeczeństwo nasze, co mieszkańcy chcą zrealizować. Jest to plac aktywności dla dzieci i dorosłych, zakup stołów, oświetlenie drogi gminnej, doposażenie placu zabaw, oświetlenie drogi w miejscowości i atrakcyjny plac zabaw. Rozpiętość finansowa też jest duża. Najmniejszy projekt zakłada 5800 zł, najdroższy 299 tysięcy. Wszystkie mieszczą się w limicie finansowym.
Rozumiem, jeśli chodzi o liczbę wniosków, to nie jest ona ograniczona, jest tylko jakby ten granica finansowa.
Granica finansowa. Liczba wniosków jest nieograniczona. Ile wniosków zostanie złożonych, tyle wniosków zostanie rozpatrzonych przez komisję składającą się z fachowców zatrudnionych w Urzędzie Gminy w Goleniowie. Natomiast czy wszystkie wnioski zostaną poddane pod głosowanie, tego nie wiemy, ponieważ musimy je dopiero teraz przejrzeć, zrealizować. Jest też jeszcze jeden bardzo ważny warunek, ramy czasowe. Wniosek musi być możliwy do zrealizowania w ciągu jednego roku. To nie może być wniosek, którego realizacja będzie przedłużona na 2, 3, 4 lata. On musi się zamknąć w tym roku budżetowym.
No dobrze, to mamy wnioski, mamy termin wyznaczony do 8 grudnia. Co dalej?
Dalej, tak jak powiedziałam, komisja usiądzie, przejrzy, sprawdzi te wnioski. Jeżeli będą jakiekolwiek wątpliwości, problemy, będziemy się kontaktować z wnioskodawcami po to, żeby wszystkie te wątpliwości usunąć, wszystkie błędy naprawić, po to, żeby jak najwięcej wniosków poddać pod głosowanie.
Jasna sprawa, no ale to już zostawmy te ewentualne wątpliwości. No, i zmierzamy do tego, że jest ten 8 grudnia, wnioski są zaakceptowane i jak to dalej będzie wyglądało?
No to 8 grudnia nie są zaakceptowane. 8 grudnia dopiero my zaczynamy pracę.
No dobra, dojdźmy do tego. <laughs>
No to musimy się przesunąć w czasie do 23 stycznia. Jest to taki długi okres, dlatego że to jest okres świąteczny, więc też tutaj no, urząd jest chwilami nieczynny, więc trochę mniej czasu.
Czyli 23 stycznia zostaną przedstawione te wnioski, które zostały zaakceptowane i dobra.
3 stycznia. Tak. I ruszy głosowanie. Głosowanie będzie trwało do 6 lutego. I 10 lutego planowane jest ogłoszenie wybranych projektów do realizacji.
I wtedy jeszcze co dalej wtedy?
No i wtedy urzędnicy przystępują do pracy po to, żeby zrealizować wniosek.
Bo to normalnie będzie realizowane w trybie Prawa zamówień publicznych, czyli przetargi.
To zależy. To zależy, czy będzie potrzebny przetarg, czy nie. Zależy, co to będzie. Jeżeli to będzie mały wniosek, tak jak mamy 1 na 5800, no to tutaj prawo zamówień publicznych nie wchodzi w grę, tylko regulamin wydatkowania środków do limitu finansowego i tutaj w zupełnie innym trybie będzie to realizowane. W zależności czego ten wniosek będzie dotyczył. Jeżeli będzie to właśnie oświetlenie, no to wtedy faktycznie za 299 tysięcy, to wtedy oczywiście ruszy cała machina projektowa, prawo zamówień publicznych i realizacja.
Rozumiem, że w pewnym momencie nastąpi jakby takie podsumowanie tego przynajmniej pilotażowego etapu tej pierwszej edycji budżetu obywatelskiego. I pytanie w takim razie, no w którym kierunku by to miało zmierzać? Czy jeszcze więcej pieniędzy zostanie dołożonych? Czy jakiś kierunek, jeśli chodzi o te projekty, zostanie wybrany, że powiedzmy mniej inwestycyjny, a bardziej imprezowy? Jak to może wyglądać?
Bardzo różnie. Na pewno tutaj bardzo dużo do powiedzenia będą mieli radni Rady Miejskiej w Goleniowie, ponieważ oni nadają kierunek, oni podejmują uchwałę, która kierunkuje nas. Bardzo szeroko mamy w tej chwili to dopuszczone, właśnie po to, żeby zobaczyć, jakiego rodzaju wnioski będą składane. W Polsce różne projekty są regulaminów budżetów obywatelskich, są takie, które kierunkują właśnie, że jakaś kwota musi być przeznaczona na przykład na projekty zielone. To dotyczy głównie dużych miast. Są takie, które rankingują, lepiej oceniają, dają dodatkowe punkty na projekty integracyjne. To zazwyczaj robią gminy wiejskie, gdzie jest taka integracja bardziej potrzebna i te środki są tam kierunkowane. Natomiast jak to będzie u nas wyglądało, trudno mi dzisiaj to powiedzieć, naprawdę, bo możemy dać więcej pieniędzy. Miasto Szczecin daje 20 milionów, ale to jest duże miasto.
No to wiadomo, nie ma co porównywać.
Wiadomo, my w tej chwili dajemy milion, czy w przyszłym roku radni się zdecydują dać większą kwotę, no to już jest pytanie do Państwa radnych. Była propozycja gdzieś tam 3% budżetu gminy, no to jest więcej niż milion. Ale to jest pytanie do radnych, nie do mnie. Oni tutaj zdecydują. Ja osobiście uważam, że to powinno być faktyczne oddanie głosu dla mieszkańców, w związku z tym w mojej ocenie nie powinno być żadnych kierunkowań. Ale co zrobią Państwo radni, to trudno powiedzieć.
Czyli co, krótko mówiąc, zapraszamy do składania wniosków i uczestnictwa w tym wszystkim.
Jest jeszcze kilka dni. Wniosek nie jest trudny. 20 osób wniosek musi poprzeć oprócz wnioskodawcy. Nie jest to duża liczba mieszkańców, więc myślę, że można to zebrać. Zachęcamy oczywiście jak najbardziej do Napisania wniosku, złożenia, no i bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do tego, żeby głosować, żeby uczestniczyć w tym, no bo to jest klucz programu, żeby jak najwięcej mieszkańców się w to zaangażowało i żeby jak najwięcej głosów było oddane. Im więcej głosów na dany wniosek, tym większe szanse na realizację. Przygotować karty do głosowania, gdzie będą wypisane wszystkie projekty, które zostaną poddane pod głosowanie. Będzie można sobie taką kartę wydrukować, postawić 3 znaki X, bo na 3 projekty oddajemy głos i przynieść do urny do urzędu. Na obszarach wiejskich planujemy współpracę z sołtysami. Każdy sołtys dostanie urnę oklejoną, opieczętowaną naszymi pieczęciami i też będzie można tam głosować. No chcemy, żeby jak najwięcej mieszkańców miało szansę wziąć udział w głosowaniu.
I dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu bardzo i zachęcam jeszcze raz do udziału w budżecie obywatelskim Gminy Goleniów.